Jeśli chodzi o bon oświatowy, no to jest to taki kwiatek, który kiedyś w każdym neoliberalnym bukiecie musiał występować. Jak mówiliśmy oświata, to od razu pierwsze skojarzenie bon oświatowy, podatki, podatek liniowy, służba zdrowia, odpłatność czy, czy współpłacenie za służbę zdrowia i tak dalej, i tak dalej. Więc w, w tym dyskursie neoliberalnym kiedyś ten bon oświatowy się rzeczywiście co chwila pojawiał jako taka magiczna recepta na, na uzdrowienie sytuacji szkół, tak jak podatek liniowy ma być magiczną receptą na uzdrowienie budżetu i tak dalej, i tak dalej. W tej chwili faktycznie w momencie powstania tego rządu były takie domysły, obawy, że, że, że być może ten rząd wróci do, do bonu oświatowego. Jednak na, faktycznie jest tak, jak, jak mówił prezes Broniarz, że już dotychczas obecny podział pieniędzy w oświacie, on przypomina w jakimś sensie ten mechanizm z bonu, że pieniądze idą za uczniem albo zostają w dyspozycji samorządów. No i chyba ten model wystarcza naszym, naszym decydentom oświatowym. Oni tutaj nie, nie, nie będą dążyli do zmiany tego modelu, chociażby dlatego, że bon oświatowy w skali ogólnopolskiej jednak kolidowałby z decentralizacją oświaty, którą, którą mamy. Natomiast w poszczególnych miastach mamy do czynienia z wypracowywaniem takich modeli jakby lokalnego bonu oświatowego. One działają w trochę inny sposób niż, niż ten bon ogólnopolski, ale są właśnie próbą tworzenia jakiegoś takiego mechanizmu właśnie podziału pieniędzy uzależnionego od nie tylko liczby uczniów, ale też specyfiki szkół i tak dalej, i tak dalej. Na przykład we Wrocławiu jest taki lokalny bon. My się w Głosie bardzo interesowaliśmy tymi, tymi planami, czy, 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 czy pojawi się jakiś projekt ogólnopolskiego bonu, ale na naszych łamach wiceminister edukacji pani Lila Jaroń no, zaprzeczyła, oświadczyła, że, że rząd takiego planu nie ma. No i trzymamy za słowo. Jeśli chodzi o, o to, dlaczego dominuje dyskurs neoliberalny na, na temat edukacji, dlaczego jest zbyt mało alternatyw. Moim zdaniem te alternatywy się pojawiają. Tutaj mówiliśmy o kilku bardzo ważnych. Chyba, chyba najważniejszą jest ten projekt upowszechnienia wychowania przedszkolnego, dlatego że, że chodzi o przebudowanie, czy próbę przebudowania tego systemu od podstaw. Jeśli uda nam się zmienić zasady funkcjonowania przedszkoli, to to wpłynie na, również w przyszłości na, na sytuację szkolnictwa podstawowego, gimnazjum i tak dalej, i tak dalej. I to, to jest fundamentalny, fundamentalny projekt. Natomiast generalnie problem moim zdaniem polega na tym, na czym polega problem, istotą problemu jest neoliberalizm, bo neoliberalizm spycha bardzo istotne problemy społeczne z poziomu decyzji politycznej, wyboru politycznego do poziomu jakby debaty ekspertów. Uznaje się, że pewne kluczowe problemy, sprawy są zarezerwowane tylko dla ekspertów, że pewne rozstrzygnięcia zapadają wyłącznie na podstawie wiedzy eksperckiej, naukowej i tak dalej. To, to obserwujemy na przykład na, na gruncie dyskusji o gospodarce, że powszechnym przekonaniem jest to, że, że ekonomiści podpowiadają nam słuszne, słuszne rozwiązania gospodarcze. Tak samo w sferze edukacji też bywa tak, że eksperci podpowiadają nam słuszne, słuszne rozwiązania, rząd to realizuje i na tym się kończy. Natomiast warto sobie właśnie uświadomić to, o czym mówiłem wcześniej, że to jest jakby domena decyzji politycznej, pewnego wyboru politycznego i możliwości nacisku na, na gremia polityczne i na polityków. Szkolnictwo wyższe, ja zachęcam do lektury Głosu Nauczycielskiego. W jednym z ostatnich numerów jest wywiad z doktor Izabelą Wagner, to jest socjolożka, jedna z autorek takiego kontrraportu, który się pojawił na Uniwersytecie Warszawskim. Warto to przeczytać, natomiast myślę, że tam jest, tam jest bardzo ciekawa analiza tego, tego, tych pomysłów rządowych. Natomiast mi się wydaje, że te pomysły rządowe, one wynikają z takiej filozofii, że wiedza jest towarem, no i chodzi po prostu o to, jak, jak sprzedać tą wiedzę u absolwentów, wiedzę, którą zdobyli absolwenci, no i jak podporządkować, no, wizja uczelni wyższych jest tutaj taka, że uczelnie wyższe mają po prostu pracować, kształcić na potrzeby gospodarki, no mają być podporządkowane potrzebom jakby biznesu i to jest istota tych, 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 tych zmian, które, które są. No my w Głosie się przyglądamy bardzo uważnie temu, co się dzieje. Co jeszcze? No to chyba wszystko. Dziękuję.